W tym momencie, jeżeli chodzi o wartość, to przypomnijmy sobie te słowa, że dane są naszą największą wartością. Zapraszam panią dyrektor Departamentu Zarządzania Danymi, panią Annę Goss, żeby przybliżyła nam walutę dzisiejszych czasów. Czy tak możemy powiedzieć?
Jeśli chodzi o dane, dzień dobry, to już wielokrotnie różne padały, ropa, powietrze, więc dużo określeń. Natomiast ja z ogromną przyjemnością opowiem o tym, co robimy, dlatego że dzisiaj już było tak dużo o danych, o otwieraniu danych i przede wszystkim gratuluję laureatkom i laureatowi pierwszej nagrody, którą odebrali, że z przyjemnością opowiem o tym, co robimy, dlatego że z jednej strony nasze działania zmierzają do tego, aby zwiększyć dostęp do danych, a z drugiej strony dbamy o to, żeby nie naruszało to praw jednostki podstawowych, czyli prawa do ochrony danych osobowych. Jakie to są rozwiązania? Przede wszystkim są to mechanizmy, które poprawiają dzielenie się danymi chronionymi. Mówimy tutaj o danych chronionych prawem autorskim, ochroną danych osobowych, czy też tajemnicą przedsiębiorstwa. Mówimy również o usługach pośrednictwa danych, usługach, które mają ułatwiać dzielenie się danymi pomiędzy posiadaczem danych a użytkownikiem danych. I wreszcie mówimy o takim rozwiązaniu, które ma ułatwiać czy poprawiać możliwość dzielenia się danymi dla dobra ogólnego, na przykład na cele medyczne czy naukowe, czyli tak zwany altruizm danych. I w przepisach krajowych, ustawie o zarządzaniu danymi określiliśmy organy, które są odpowiedzialne za poszczególne elementy ustawowe, czy te, które określiło rozporządzenie Unii Europejskiej Data Governance Act. I przede wszystkim, jeśli chodzi o usługi pośrednictwa danych i altruizmu danych, nadzór nad tymi usługami będzie sprawował prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Takim istotnym rozwiązaniem instytucjonalnym jest powierzenie prezesowi Głównego Urzędu Statystycznego roli wspierającej administrację publiczną w udostępnianiu właśnie tych danych chronionych, ale minister właściwy do spraw informatyzacji pełni czy prowadzi punkt kontaktowy, to jest na portalu dane.gov.pl specjalnie dedykowana zakładka, gdzie możecie Państwo znaleźć wykazy danych chronionych instytucji publicznych, te, które będzie można wnioskować. Minister będzie również organem odwoławczym w przypadku decyzji odmownych. I to była pierwsza ustawa o zarządzaniu danymi. Druga ustawa, która wdraża rozporządzenie unijne Data Act, tam są bardzo ciekawe, wieloobszarowe rozwiązania i możemy tutaj mówić o zobowiązaniu producentów urządzeń internetu rzeczy do udostępniania danych użytkownikom tych rzeczy, a na ich wniosek innym osobom i podmiotom. Możemy mówić również o rozwiązaniach, które ułatwiają zmianę operatorów usług chmurowych i wreszcie są tam rozwiązania, które ułatwiają pozyskiwanie przez administrację danych w sytuacjach nadzwyczajnych, jak chociażby klęski. I to jest projekt ustawy o sprawiedliwym dostępie do danych i ich ponownym wykorzystywaniu, który określa również rozwiązania instytucjonalne. Tutaj prezes UKE będzie pełnił bardzo ważną rolę, ale również kary za nieprzestrzeganie przepisów i procedury. Nasza rola polega również na tym, i to jest bardzo duży obszar, którym się zajmujemy, dbamy o to, żeby w przepisach krajowych regulacje dotyczące ochrony danych osobowych spełniały odpowiednie standardy, jeśli chodzi o ochronę tych praw. I na przestrzeni roku, od stycznia właściwie do końca listopada, przeanalizowaliśmy ponad 1700 aktów prawnych. Mówię to specjalnie, jaka to jest skala, bowiem można powiedzieć, że w 90% tych aktów prawnych są przepisy dotyczące danych osobowych, gromadzenia, przetwarzania, wykorzystywania i wielokrotnie wspieraliśmy inne instytucje w przygotowaniu, opracowaniu tychże przepisów. Krajowa strategia, program otwierania danych na lata 2021-2021. Punktem centralnym tej strategii jest portal dane.gov.pl i wokół tego portalu koncentrują się nasze wszystkie działania, które we współpracy z pełnomocnikami do spraw otwartości danych realizujemy konsekwentnie i skala tych działań na przestrzeni ostatnich lat jest porażająca. Zaraz powiem dlaczego. Mieliśmy w 2023 35 tysięcy danych. Dzisiaj mówimy o właściwie, dzisiaj sprawdzałam, to jest ponad 400 tysięcy danych. Ten napływ codziennie jest bardzo duży.
Również dostawcy, tutaj jest wielokrotność tego, co było na początku, z 300 do 5000 dostawców i ilość danych udostępnionych przez API, o których dzisiaj mówimy, również w tysiącach. Co się do tego przyczyniło? Przede wszystkim, nie wiem, czy Państwo słyszeli o zmianie przepisów o lokalach mieszkalnych, czyli to, można powiedzieć ustawa dotycząca deweloperów, którzy zostali zobowiązani, w połowie tego roku weszła ta ustawa w życie, którzy zostali zobowiązani do udostępnienia na portalu dane.gov.pl cen mieszkań. To są ogromne zbiory danych, ponieważ muszą być aktualizowane przez nich codziennie i bardzo duża skala deweloperów, co można zobaczyć na portalu, można odfiltrować. To jest ponad 5000 dzisiaj kont założonych przez nas w departamencie w bardzo krótkim czasie. Mam nadzieję, że te dane będą wykorzystywane. Konsekwencją tych konsultacji jest również udostępnienie danych dronowych. To Państwo zgłaszaliście, uczestnicy konsultacji, że jest zapotrzebowanie na te dane. My w rozmowach z Urzędem Lotnictwa Cywilnego udało nam się taką informację pozyskać i jest już udostępniona na portalu dane.gov.pl. Realizujemy projekty dofinansowane z FERC i w ostatnich 2 latach przeszkoliliśmy urzędników administracji samorządowej. To były kursy od podstaw, od zagadnień związanych z rozwiązaniami prawnymi przez praktyczne rozwiązania techniczne. Rozpoczęliśmy również specjalistyczne kursy online Akademii Danych dla pracowników administracji centralnej i JST. I prowadzimy pracę, właściwie rozpoczęliśmy, bo złożyliśmy już wniosek o dofinansowanie i czekamy na pozytywną opinię, jeśli chodzi o rozwój projektu Kronika 2.0. I ten projekt będziemy realizować wspólnie z naszym partnerem. Bardzo dziękuję pani minister, z Instytutem Łączności. Natomiast drugi projekt, Samorząd Otwarty na Dane, to jest projekt edukacyjny na bardzo dużą skalę. Planujemy przeszkolić ponad 2000 urzędników i ten projekt będziemy realizować z Instytutem Rozwoju Miast i Regionów.
Aktualnie jesteśmy w trakcie realizacji projektu Dane 3.0 Wymiana Wartość. Rozpoczęliśmy realizację tego projektu w zeszłym roku. Jest to odpowiedź na pewne rozwiązanie też unijne, bo aktu wykonawczego dotyczącego danych o wysokiej wartości i ten projekt zakłada udostępnienie właśnie w tych kategoriach, które ten akt o danych wysokiej wartości określał, otwieranie takich danych przez API. Tutaj planowane jest dobudowanie 49 API i ten projekt będzie realizowany z Głównym Urzędem Statystycznym, Generalnym Inspektoratem Ochrony Środowiska, Instytutem Badań Leśnictwa i Głównym i Generalnym Dyrektorem Ochrony Środowiska oraz Ministerstwem Rozwoju i Technologii. W tym projekcie przewidujemy rozbudowę portalu dane.gov.pl o kolejne funkcjonalności, ale również szkolenia dla administracji publicznej. Będziemy je kontynuować i wsparcie eksperckie. No i w tym miejscu chciałabym jeszcze powiedzieć o prezydencji, ponieważ dla nas to był roller coaster w pewnym sensie. Po pierwsze, zorganizowaliśmy w Łodzi z Łodzią dużą konferencję The Future is Data, gdzie prawie 300 uczestników wzięło udział w tej konferencji, gdzie na poprzednich konsultacjach wymieniałyśmy, jakie zagadnienia zostały poruszone w ramach tej konferencji i AI, internet rzeczy, wielowymiarowe zagadnienia. Natomiast pracowaliśmy również nad rozporządzeniem ustanawiającym dodatkowe przepisy proceduralne dotyczące egzekwowania prawa. I w ciągu pół roku osiągnęliśmy konsensus, prowadziliśmy jako Rada, ale z Parlamentem i Komisją Europejską, ale kosztowało nas to 7 posiedzeń grupy roboczej do spraw ochrony danych osobowych, 13 spotkań technicznych, 2 trylogi polityczne i 4 spotkania radców Justice and Home Affairs. I to się wszystko wydarzyło w ciągu pół roku, więc to był ogromny sukces. Tutaj kieruję do pani dyrektor i ekspertów z departamentu, że udało się wypracować te rozwiązania. I w końcu Położyliśmy również w ramach prezydencji taki discussion paper dotyczący zapowiadanej europejskiej strategii danych. I ta europejska strategia danych 19 listopada została opublikowana. Pewne rozwiązania zostały, czy myśli zostały w tej europejskiej strategii przewidziane. Nie chcę wchodzić w wątki kolejnej części, do której Państwa serdecznie zapraszam, ponieważ pojawiły się kolejne nowe rozwiązania, które w przyszłości, w perspektywie kolejnych 2 lat będziemy wdrażać. Zapraszam na omnibusa cyfrowego i informacje, co się pojawiło w tym nowym dokumencie, również opublikowanym 19 listopada, łącznie z Europejską Strategią na rzecz Danych. I tyle, jeśli chodzi o Departament Zarządzania Danymi. Bardzo dziękuję.
To my bardzo serdecznie dziękujemy, dlatego że obszar rzeczywiście robi wrażenie, specyfika jest ogromna i bardzo, bardzo również zachęcam do tego, żeby dołączyć do Departamentu Zarządzania Danymi na konsultacjach już indywidualnych, żeby porozmawiać z panią dyrektor, zastępcą pani dyrektor i z pracownikami na temat tego, co jest w najbliższym czasie planowane.